Nie jest strójnik.
Daj, daj, daj.
Będziesz taka narzeczona jakaś czy coś.
Weź, weźmiesz się stąd?
Myszka!
Mysza, damy ci w drodze, teraz nie.
O! Siostra!
Teraz mogę iść?
Wow.
O, szalona.
Ale jak ją będę prowadzić? Będziesz ją prowadził?
Mogę ją prowadzić. Gdzie
Dookoła domu!
Ale tu nie ma dookoła domu.
Tylko niech siostra nie zleci.
Odcinek!
Ale A, z takiej wysokości to jest.
Niech się siostra trzyma.
Narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjuszem Piłatem.
Ciała zmartwychwstanie żywot wieczny. Tajemnice chwalebne Różańca Świętego. Tajemnica pierwsza. Zmartwychwstanie Pana Jezusa.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja.
Żeby naprawdę było to powołanie takie do Boga i do ludzi.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy.
Niech Pan ci błogosławi i niech cię strzeże.
Że akurat tak nam się jakoś fajnie ułożyło, że jak byliśmy w Porcjunkuli, nie? My tu prawie takie 2 godziny, no, dla siebie po prostu, nie? Tak nam tam przyjechali kościołowe, nie? No ja to byłem, no, w Porcjunkulą byłem zachwycony, nie?
Idź dawaj.
A czemu macie
Chodź, on robi zdjęcie, ale my musimy iść dalej, ale nie tak szybko.
Jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
No jest git, nie? Patrzysz na niego, wszystko w porządku, nie ma się o co martwić. A potem wychodzi, że sprawa doszła już do tego stopnia, że wymaga w ogóle antybiotyków, nie? U konia nie dochodzi tego, bo on szybko pokazuje ci, że zaczynają się pierwsze symptomy dziać.
Choroby. A osioł nie pokaże tego. Musisz się domyślić, albo ich na tyle znać, żeby wiedzieć, gdzie szukać, nie?
Malutka, malutka.
Wołam z całego serca, wysłuchaj mnie, Panie.
Uczyń Panu pobożności, a wybawi nas od naszych nieprzyjaciół.
Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił. Wszechmogący wieczny Boże, wieczorem, rano i w południe wydajemy Tobie chwałę i pokornie prosimy. Usuń z naszych serc ciemności grzechu, abyśmy doszli do prawdziwego światła Jezusa Chrystusa.
Fotograf biegnie.
10 sekund.
O, a nic nie widać. Stój Moira.
Tam coś może mrugać, ale z drugiej strony.
Już?
Tak?
Pan Bóg nam daje ludzi i dostajemy wiele rzeczy z opatrzności Bożej. I tego tutaj też doświadczyliśmy wczoraj, takiego ogromnego przyjęcia, że ksiądz otworzył i plebanię, i swoje serce. I dziękujemy za to, że ksiądz też z nami się pomodlił. No i na tej drodze jesteśmy jakoś tam, Pan Bóg nas połączył i chcemy księdzu dać ten krzyż świętego Damiana.
Ten cudowny.
Ten cudowny nasz krzyż franciszkański.
Serdeczny Bóg zapłać, jestem wzruszony. Idę już po rower.
Dobrze.
Przepraszam, bo z powrotem to nie ma co tracić tam 40 minut.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Tam nie będzie takich ścieżek na mapce. Nie, ścieżek nie będzie takich, bo to takie lokalne. Może jeszcze gorsza jak ta. Taka po prostu ścieżka. No. To wszystkiego najlepszego. Zdrowia, pomyślności.
Słuchajcie, te pół godziny odpoczywamy, jemy i nie wiem co jeszcze. 15 po będzie konferencja, także tutaj się spotkamy bliżej. Dobrze? Przy karimaty.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie,
ale nas zbaw ode złego.
Ciało i krew Chrystusa. Ciało i krew Chrystusa.
Nieskończone przypadki. Twoje też.
Anka też nie
Powoli. Siostra Ania ma czuwać na
Siostra Ania ma czuwać na znaki!
Za wami?
Pika. Pika.
Wyskakujemy górą?
Idziemy fikam na linę.
O!
Jak tam ksiądz
Zadziwia mnie. Wstałem.
Z robakiem. Super makro.
Nikt nie pytał, skąd się wziął, gdy do ognia się przysiadał, wtulał Się w krąg ciepła jak w kożuch, znużony drogą wędrowiec Boży. Zasypiał długo, gapiąc się w noc, majster bieda. Aż nastąpił taki rok, smutny rok, tak widzieć trzeba, nie przyszedł bieda zieloną wiosną. Miejsce, gdzie siadał, zielskiem zarosło i choć nie jeden wytężał wzrok, choć lato pustym gościńcem przeszło, z rudymi liśćmi jesieni schedą, wiatrem niesiony popłynął w przeszłość, wiatrem niesiony popłynął w przeszłość, wiatrem popłynął niesiony w przeszłość. Majster bieda,
Robisz?
Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły. Dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie. Kiedy skrzydłem cię trącą, już jesteś ich bratem.
Schronisko w Starym. Tam jest takie wiejskie warunki są. Tutaj kazała Unia zrobić takie coś.
Chcieliśmy podziękować księdzu za przyjęcie tutaj nas, za otwarte serce.
To bratu Albertowi, bo jakby nie on, to by tego tutaj nie było.
Nie było.
Jeżeli wypadnie szanownym pielgrzymom znowuż tu zakręcić, to tu macie miejsce.
To mamy nieobijać tego miejsca.
Macie miejsce zawsze i ksiądz będę tak szykował, dokąd jest.
Dobrze.
Ja rozumiem, że sztuka ma swoje prawa, ale mrówki na kanapce.